Szanowni Państwo, chyba w ogóle sala pełna. Po mojej prawej stronie są twórcy. Ja twórcą nie jestem. Nazywam się Mikołaj Janiak i chyba najważniejszą rzeczą, jaką o sobie mogę powiedzieć, to to, że jestem katolikiem. Nie byłem długo katolikiem. Mam nadzieję, że nie mówiłem ludziom, że jestem katolikiem, żyjąc tak, jak żyłem. No, natomiast parę lat temu rzeczywiście stało się w moim życiu tak, przez opatrzność, że poznałem tradycję katolicką dzięki Bractwu Kapłańskiemu Świętego Piusa X, dzięki mojemu przyjacielowi też, który siedzi tutaj w pierwszym rzędzie, któremu bardzo dużo zawdzięczam. I zbiegło się to z poznaniem mojej żony ukochanej, która jest chyba, już mam nadzieję, gdzieś na sali, bo ja to jestem dziad i czasami, znaczy nie, jechała w aucie ze znajomymi, po prostu przeparkować szybko, żeby mógł wyskoczyć i to Warszawa jest, żeśmy tego nie wzięli pod uwagę i to parkowanie to tutaj no, średnie. Natomiast moja żona wspaniała, mój przyjaciel wspaniały, wszystkie osoby, które miałem okazję dzisiaj tutaj ze sobą wziąć, jesteśmy katolikami. I jesteśmy katolikami, bo to jest logiczne. To są puzzle, które się układają w nie tylko piękną całość, która pozwala przeżyć to życie w sposób szczęśliwy, tylko która pokazuje każdego dnia, że się jest nieśmiertelnym, mało się o tym myśli i że my już zawsze będziemy istnieć. I trzeba obrać taką drogę, żeby istnieć tam, gdzie jest najpiękniej, gdzie jest jedyna prawda i szczęście, czyli z Panem Bogiem. Wydaje mi się, że najprostszą drogą w to miejsce jest tradycja katolicka. Dzieło państwa, dzieło pani Anny Kreczmer, pana Antoniego Wojtkowiaka, to może być właśnie początek tej drogi dla, mam nadzieję, wielu i potwierdzenie tej drogi dla tysięcy, które przybywają co tydzień, żeby poznać tradycję katolicką dzięki arcybiskupowi. Kłaniam się w pas i życzę Państwu miłego odbioru, a Państwu powodzenia.
Laudetur Jezus Chrystus. Serdecznie Państwa witamy na długo wyczekiwanym filmie. Nie mamy zbyt wiele czasu, bo chcemy, żeby Państwo już za momencik mogli ten film oglądać, a później będzie panel dyskusyjny i wolny mikrofon, czyli każdy będzie mógł się wypowiedzieć, kto będzie chciał, więc ten wstęp zrobimy bardzo krótki. Wczoraj mieliśmy pierwszą premierę w Poznaniu. Nasze spotkanie miało trwać 3 godziny, przedłużyło się do 4. Tutaj mamy 3 godziny, więc postaramy się tego trzymać. I bardzo się cieszymy, że tak licznie Państwo przybyliście. Wiemy, że wielu wyczekiwało ten film od dawna. Produkcja się rozpoczęła 4 lata temu z kawałkiem. Troszeczkę to trwało. W międzyczasie też powstawały różne produkcje. Na zewnątrz są wystawione ulotki o tym filmie i o innym, który powstał i premiera jego była też w tym roku, w marcu, Zabili księdza. Jest to też ważny film pokazujący sylwetkę Podpoznańskiego kapłana, męczennika, który został zamordowany przez komunistę w 1938 roku. Jego beatyfikacja odbyła się na Placu Katedralnym w Poznaniu w tym roku. No i właśnie też spieszyliśmy się z tą produkcją i z różnymi innymi. Tak w ogóle nazywamy się Filmowe Życiorysy. Podejmujemy tematykę w naszych filmach, uważamy ważną, bo dotykamy tematów religijnych, historycznych, patriotycznych. Powstały filmy na przykład o dzieciach wrzesińskich, o żołnierzach wyklętych i wiele, wiele innych. Nie wiem, czy ktoś z Państwa miał okazję widzieć któryś z naszych filmów, bo już trochę ich powstało na przestrzeni lat. I mam jeszcze takie pytanie, czy są na sali osoby, które brały udział w naszym filmie, czy wypowiadały się do wywiadów? Prosimy rękę do góry.
Wiemy, że jest na pewno małżeństwo tutaj państwo.
Tak, Państwo Zdanowscy na pewno są, tak. A tutaj też widzimy, tak, następne osoby. Więc też bardzo pięknie byśmy chcieli podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego filmu w jakiejkolwiek formie. Już nie będę po kolei wszystkich wymieniała, bo nie ma na to czasu, nie chcę też zapomnieć o kimś czy pomylić się, więc wszystkim wielkie Bóg zapłać, tutaj też kapłanom i oczywiście Państwu, którzy występowali. Wczoraj w Poznaniu mieliśmy naszych aktorów i statystów również. I zanim przekażę Antoniemu Wojtkowiakowi, głównemu reżyserowi, mikrofon, to jeszcze chciałabym tak na szybciutko podziękować jeszcze. Więc proszę tutaj do nas bliżej księdza Piotra Świerczka. Dziękujemy tutaj za pomoc też, za współpracę. I prosimy jeszcze nie uciekać, bo przekażemy coś dla księdza Karola Sztelina, dla którego również wielkie Bóg zapłać. I mamy jeszcze pamiątkę dla naszego ostatniego głównego konsultanta, czyli księdza Jakuba Wawrzyna. Też prosimy o przekazanie.
Czyli też ksiądz musi być łącznikiem jeszcze kolejnej osoby.
Mamy tutaj taki malutki, jeszcze słodki, drobny poczęstunek. Jak Państwo będą wychodzili, tutaj stoją takie dwie torebki, każdy może się poczęstować. Mamy nadzieję, że dla każdego starczy. I już od razu, żeby później też nie przedłużać, żeby już był ten panel dyskusyjny i wolne głosy, to dziękujemy też panu Mikołajowi Janiakowi za prowadzenie tego spotkania.
Nawet się nie spodziewałem. Bardzo dziękuję.
Też dla niego drobny upominek.
I chcę jeszcze dodać, bo być może nie wszyscy wiedzą, aczkolwiek już w wielu miejscach o tym opowiadaliśmy, że ten film to jest tylko wstęp do dłuższej wersji, bo zdajemy sobie sprawę, że pomimo, że to jest film naprawdę długi, bo przekracza 2 godziny, te tematy, które są tam poruszone, są ważne, ale być może nie do końca wyczerpane, warto jeszcze wiele wątków rozbudować. Dlatego za jakiś czas powstanie serial, będzie kilka odcinków, już niedługo, bo w przyszłym roku się za to zabierzemy. Materiału mamy naprawdę bardzo dużo. Może jeszcze coś nowego też dokręcimy, dorobimy. Można też do nas pisać na ulotkach, jest mail. Można pisać swoje recenzje, swoje wrażenia z filmu i może jakieś sugestie, co jeszcze warto by poruszyć w tym serialu, który przed nami.
Zależało nam bardzo na tym, żeby w naszej wizualizacji tego projektu była rodzina, bo gdyby nie rodzina, to by nie było arcybiskupa. Poznajecie Państwo, tak? Gdzie jest arcybiskup? Tak. Pewnie też wiecie, znacie historię i życie arcybiskupa, że ojciec jest fabrykantem, biznesmenem, mama nie chciała być mamą, no i tak dalej, tak. O tym nie będziemy mówić. W filmie staraliśmy się, żeby był atrakcyjny film. On ma scenki rekonstrukcyjne. Poznańska grupa wiernych wcieliła się w różne sytuacje takich scenek fajnych. Mamy rodzinę, mamy arcybiskupa na różnym etapie jego rozwoju, życia. Mamy też, kiedy podejmuje trudne decyzje. I jest bardzo, bardzo dużo wywiadów w środku. Myśmy chcieli zrobić taki krótki film, może 40 minut, ale nam tak zachęcano, a może jeszcze zróbmy ten wątek, pójdźmy w tą stronę i wyszło nam 100 ludzi występuje w tym filmie. No nie ma drugiego dokumentu.
Tak, to ja może jeszcze tylko dopowiem, uspokoję, bo nie wszystkim tym, którzy się wypowiadali, udało się wejść do tej wersji, którą za moment zobaczymy, ale nic straconego, bo na pewno będą w serialu. Są też osoby, które bardzo krótko się tutaj wypowiadają, ale później ich wypowiedzi też będą rozwinięte w serialu, więc na pewno każdy się zobaczy i usłyszy, jeśli nie dzisiaj, to na pewno właśnie w tym serialu, który niebawem.
Jak staraliśmy się w tych mediach, w tych partnerskich partnerach medialnych rozmawiać na różnym polu, że tak powiem, czy to internetu, czy telewizji, udało nam się nawet do telewizji polskiej mieć wywiad i do rzeczy, to można to oczywiście w różny sposób docenić, ale też no, nie wszystkie media się otwierały. Z góry uprzedzam, że media katolickie się nie otworzyły. No tak to jest. To wiemy. Może kiedyś to będzie inaczej. Kina dlatego żeśmy wybrali, bo mogliśmy puścić to w internet, ale kina to spotkanie z wami. Będziemy jutro tutaj, będziemy przez kolejne dni leciały w Poznaniu, w Warszawie, w Krakowie, w Katowicach. Po Nowym Roku będziemy mieli już informacje z kolejnymi większymi miastami, gdzie są skupiska wiernych, czyli te, gdzie są przeoraty i tak dalej. Staramy się, żeby to dotarło, dlatego żeby każde spotkanie było tak, jak obiecaliśmy księdzu Karolowi, że będzie spotkanie zawsze z księdzem lub z kimś, kto zna temat, żeby nie było czegoś takiego, ludzie przyjdą na pierwsze spotkanie, zobaczą, film, pójdą. Nie, żeby takie spotkanie było. I tak się będziemy bardzo starać. Film rzeczywiście kosztował nas dużo czasu, kilka dobrych godzin. Jak na początku przyszliśmy z tematem, Przepraszam, lat, tak? <laughs> Godzin też. Przyszliśmy z tym tematem księdza Karola, no na początku był taki sceptyczny. Ksiądz Świerczek też w swoim wywiadzie na YouTubie mówi, że przyszli ludzie, coś chcieli, ale nie wiadomo, co z tego będzie. No to, co z tego będzie, za chwilę będzie tu. Także ja bym dużo...
Za chwilę Państwo zobaczą, co to z tego wyszło.
Tak, ja zawsze, jak to mówię, autorzy mają najwięcej do powiedzenia poprzez swoje dzieło. Staraliśmy się zrobić film na ile to możliwe atrakcyjny i rzetelnie, teologicznie, i też pytaliśmy różne środowiska. Troszkę wkładaliśmy kij w mrowisko, to prawda, różne, więc zobaczycie Państwo, że to jest temat bardzo ważny. Jedyny film, pamiętajcie, jest rocznica 120-lecia urodzin arcybiskupa, kończy się sobór i powstał film. Także myślę, że to jest okazja do tego, żeby bractwo ruszyło. Myślę, że pomożemy w ten sposób, chociaż my podaliśmy bractwo przy filmie, ale bardzo kibicujemy i księdzu, i tym, którzy jeszcze się zastanawiają, gdzie swoją drogę życiową, powołaniową kierować. Także zapraszamy. Chyba że jeszcze
Zapraszamy na film.
Tak jest, zapraszamy. Wielkimi brawami go otwórzmy.